W Wigilię Bożego Narodzenia, w swoim ostatnim dniu pracy jako opiekunka, głucha córka milionera dotknęła jej twarzy z delikatnością. Potem, z wysiłkiem formując każdą sylabę, powiedziała: „Mamo”. I w tej chwili świat się zatrzymał. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania historii. Gabriela Adamczyk kończyła właśnie zapinać ostatni suwak walizki, kiedy usłyszała delikatne, ciche kroki Dominiki Bąk. Czteroletnia dziewczynka zatrzymała się w progu pokoju, trzymając w ręce pluszowego misia, który bezwładnie zwisał wzdłuż jej nogi. Jej wielkie, milczące oczy wpatrywały się w opiekunkę, niosąc w sobie coś, co przypominało zrozumienie, ale zabarwione było głębokim zaprzeczeniem. 11 miesięcy. Tyle minęło, odkąd Gabriela po raz pierwszy przekroczyła próg tego domu, a raczej tego pokoju, by zająć się dzieckiem, które od dawna nie wypowiedziało ani słowa. Dzieckiem, które zatonęło w ciszy, jakiej nie potrafił przerwać żaden specjalista, żaden terapeuta, żadne słowa. I teraz odchodziła. Usiadła ostrożnie na brzegu łóżka, starając się nie dopuścić do tego, by łzy wypłynęły przy dziewczynce. Dominika nadal patrzyła, nie ruszając się, jakby każdy jej ruch mógł coś ostatecznie zakończyć. „Możesz go zatrzymać”, powiedziała Gabriela cicho, wskazując na misia. Głos jej lekko zadrżał, ale wciąż trzymała się w ryzach. Dominika pokręciła głową. Zdecydowanym krokiem podeszła do walizki, rozsunęła suwak i włożyła zabawkę do środka. Zrobiła to z taką siłą, jakby w ten sposób próbowała zamknąć coś znacznie większego niż tylko przytulankę. Jakby to był jej ostatni akt kontroli w świecie, który wymykał się jej z rąk. Zaczęła Gabriela, próbując zaprotestować, ale przerwała. Nie było sensu. Ten jeden gest Dominiki mówił więcej niż jakiekolwiek słowa, których przecież i tak od niej nie słyszała. W progu pokoju stał Arkadiusz Król. Patrzył na tę scenę z takim milczeniem, które potrafiło zranić. Nie był teraz tym samym człowiekiem, który pewnie prowadził zebrania i negocjował kontrakty z inwestorami. W tej chwili stał tam jako ojciec. Ojciec, który czuł, że traci coś, czego nawet nie potrafił nazwać. „Mogę z tobą później porozmawiać?” Zapytał cicho. Głos miał niski, niepewny, jakby każde słowo kosztowało go za dużo. „Jasne”, odpowiedziała Gabriela, nie odwracając się w jego stronę. Arkadiusz zawahał się. Chciał podejść, powiedzieć coś jeszcze, ale nic nie przychodziło mu do głowy. „Będzie nam ciebie brakowało”, Gabriela prawie się uśmiechnęła. Prawie. Ale coś ją powstrzymało. Może to było spojrzenie Dominiki, może obecność Arkadiusza. A może po prostu to, że uśmiech oznaczałby zgodę, a ona nie czuła się gotowa niczego akceptować. Pokój Dominiki był inny niż wtedy, gdy tu przyszła pierwszy raz. Wtedy wszystko miało zapach świeżości, jakby ktoś próbował ukryć pustkę pod warstwą czystości i porządku. Teraz było w nim coś osobistego. Było życie, książki, które wspólnie przeglądały, kartki z rysunkami, miś, który niegdyś był porzucony w kącie. Gabriela powoli przesunęła dłonią po pościeli. Wiedziałam, że to się kiedyś stanie. Szepnęła bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Dominika znów stała nieruchomo, a potem nagle zrobiła coś, czego Gabriela nie oczekiwała. Podbiegła do niej, objęła ją ciasno wokół pasa i przytuliła z taką siłą, że kobieta aż wstrzymała oddech. To był pierwszy fizyczny gest czułości od niemal roku. Gabriela objęła dziewczynkę bez słowa. Trzymały się tak długo. Wiem, że się boisz, powiedziała w końcu cicho. Ja też się boję. Dominika nic nie odpowiedziała, ale jej czoło oparte na biodrze Gabrieli drżało delikatnie. Jakby każda część jej ciała krzyczała to, czego nie potrafiła wyrazić ustami. Wieczorem Gabriela siedziała w kuchni, Arkadiusz nalał im herbaty. Stół dzielił ich jak granica, którą oboje zbyt długo udawali, że nie widzą. Myślałem, że zostaniesz dłużej, powiedział spokojnie. Nie wiem, czy jeszcze jestem tu potrzebna. Ona zrobiła dziś więcej niż przez ostatni rok. To nie przypadek. Gabriela spojrzała na niego z czymś między gniewem a smutkiem. Wiesz, co jest najtrudniejsze? Nie to, że odchodzę, ale to, że czuję się winna, że nie potrafię zostać. To nie twoja wina. Wiem, odparła po chwili, ale to nie zmienia faktu, że boli. Arkadiusz spuścił wzrok. Przez moment oboje milczeli, słuchając tylko dźwięku zegara na ścianie. Chciałem ci coś powiedzieć, odezwał się w końcu. Coś, co powinienem był powiedzieć dawno temu. Gabriela uniosła brew, ale nie przerwała mu. Gdy Dominika przestała mówić, ja też przestałem. Do niej, do siebie, do świata. Próbowałem wszystko naprawić pieniędzmi, ale ty... Urwał. Ty przypomniałaś jej, że życie nie musi być ciche. Gabriela zacisnęła dłonie na filiżance. A tobie? Zapytała cicho. Komu przypomniałam? Odpowiedź zawisła w powietrzu, niewypowiedziana. Gdy wróciła do pokoju, Dominika już spała. Przynajmniej tak się wydawało. Gabriela usiadła przy łóżku. Patrzyła na nią długo, jakby chciała zapamiętać każdy szczegół.
Wiesz, że zawsze będę blisko, prawda? Powiedziała szeptem. Mała ręka poruszyła się delikatnie. Gabriela pochyliła się i pocałowała ją w czoło. Wyszła z pokoju, nie oglądając się za siebie, ale za drzwiami nie czekała pustka. Czekał Arkadiusz. Nie musisz jechać dzisiaj, powiedział. Gabriela odwróciła głowę, by spojrzeć mu prosto w oczy. Nie o to chodzi kiedy. Chodzi o to, czy to jeszcze ma sens. Może dopiero teraz zaczyna mieć. Patrzyli na siebie przez chwilę, w której wszystko mogło się wydarzyć, albo nic. I wtedy właśnie Dominika otworzyła oczy w ciemnym pokoju i po raz pierwszy od miesięcy wyszeptała cicho: Gab. Gabriela zamarła. Arkadiusz zbladł. Coś się złamało. Coś się otworzyło. Ale zanim zdążyli zareagować, dźwięk telefonu przeciął ciszę jak nóż. Arkadiusz odebrał, jego twarz stężała. To z przedszkola, sir, powiedział, odkładając słuchawkę. Musimy porozmawiać. Arkadiusz nie ruszał się z miejsca, odkąd odłożył telefon. Stał nieruchomo przy drzwiach, z oczami wbitymi w pustą przestrzeń kuchni, jakby próbował ułożyć w głowie coś, co nie miało sensu. Gabriela siedziała przy stole, jeszcze nie do końca świadoma ciężaru tej rozmowy, która właśnie się zbliżała. Dominika była znowu na milczeniu. Po wypowiedzeniu aquele pequeno som Gab não repetiu mais nada. Agora, sentada ao lado da mãe substituta, apenas tocava a farinha com a ponta dos dedos, deixando trilhas delicadas sobre a madeira da mesa. Cláudia Guaretka cortava o endro com movimentos precisos. Não perguntou nada, não interrompeu, mas sua presença era como um espelho silencioso que refletia a tensão no ambiente. Do lado de fora, Tadeusz Olszewski, o motorista, agachado junto ao carro, ajustava os últimos detalhes dos pneus. O som do metal raspando no asfalto misturava-se com o ruído abafado do mundo doméstico. Paulina Grabowska havia chegado mais cedo para buscar Gabriela, mas agora esperava do lado de fora, percebendo que havia algo que ainda precisava acontecer antes da partida. Arkadiusz aproximou-se da bancada, os olhos demoradamente fixos nas mãos pequenas de Dominika, misturando os ingredientes. Ela amassava a massa com dedicação silenciosa, como se a comida pudesse conter as palavras que ainda não ousava dizer. Ładnie wygląda to ciasto, powiedział cicho, z nutą zaskoczenia. Szybko się uczy, odpowiedziała Gabriela bez uśmiechu, ale z czymś łagodnym w głosie. Dominika, mimo że nie reagowała słowami, zareagowała w inny sposób. Sięgnęła po kartkę i kredki i zaczęła rysować. Linia po linii, delikatnie, z precyzją dziecka, które wie więcej niż mówi. Nauczyłem się, że nie wszystko leczy się samo z czasem, powiedział Arkadiusz, nie spuszczając z niej wzroku.
Gabriela podniosła głowę. Zmieniłeś się, stwierdziła, ale nie było w tym zdziwienia. Raczej obserwacja, potwierdzenie czegoś, co widziała już od dawna. Ty mnie zmieniłaś. To nie była próba flirtu. Nie była to gra. Było to wyznanie. Nieproszone, ale potrzebne. Dominika, wciąż cicha, narysowała na środku kartki trzy postacie trzymające się za ręce. Jedna z nich miała czerwone włosy, dookoła gwiazdki. Jakby to, co przedstawiała, działo się gdzieś poza światem, w którym żyli. Widzisz, jak ona cię widzi? Powiedział Arkadiusz. Jego głos był matowy, zgrzytający. Dla niej jesteś częścią nas. Gabriela przygryzła wargę. Nie mogę być jej matką. Arkadiusz nie cofnął wzroku. Nie możesz? Czy nie chcesz? To pytanie zawisło w powietrzu, ciemne i gęste, jak burza, która zbierała się od miesięcy. Gabriela nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na Dominikę, potem na rysunek. Boję się, powiedziała w końcu. Boję się, że to wszystko nie jest prawdziwe, że to tylko chwilowe. Czy ja wyglądam, jakbym traktował to jako coś chwilowego? Zapytał cicho. Nie wiem. Nie wiem, jak wyglądasz, kiedy mówisz prawdę. Dominika podsunęła im kartkę z rysunkiem, położyła ją na stole między nimi i spojrzała na Gabriela z czymś, co przypominało błaganie. Jakby nie wiedziała, jak ich zatrzymać, więc próbowała narysować drogę, która prowadziła do serca. Gabriela wzięła kartkę do ręki. Myślę, że bardziej boję się tego, co by było, gdybyśmy naprawdę spróbowali, wyszeptała. Bo jeśli to się rozpadnie, nie tylko ja będę cierpieć. A jeśli się nie rozpadnie, odparł, wtedy samaś będziemy musieli się zmierzyć z tym, co to naprawdę znaczy być rodziną. Klaudia przerwała ciszę, podchodząc do stołu z miską. Obiad gotowy, powiedziała krótko. Ale to nie był tylko komunikat. To było jak wezwanie. Jak moment, w którym trzeba zdecydować, czy się siada do wspólnego stołu, czy wychodzi za drzwi. Gabriela wzięła głęboki oddech, odsunęła krzesło i usiadła. Dominika zrobiła to samo. Arkadiusz spojrzał na nie obie, po czym również usiadł. Jedli w ciszy, ale nie była to już cisza obcości. Raczej cisza, w której każde spojrzenie ważyło więcej niż słowo. Po obiedzie Paulina weszła do kuchni. Wszystko gotowe, możemy ruszać, powiedziała. Gabriela skinęła głową. Wstała. Dominika pobiegła do swojego pokoju. Po chwili wróciła, trzymając w dłoniach tego samego misia, którego wcześniej zapakowała do walizki. Podała go Gabrieli. Nie chcesz go zatrzymać? Zapytała Gabriela szeptem. Dziewczynka pokręciła głową. Tym razem nie z uporem, ze zrozumieniem. Gabriela przytuliła misia. Dobrze, zabiorę go, ale tylko na chwilę. Arkadiusz podszedł i zatrzymał ją przy drzwiach. Pojedziesz teraz, ale wrócisz, wiem to. Nie obiecuj sobie niczego, Arkadiusz. Nie muszę. Ty już jesteś częścią tego domu. Wyszli.
Tadeusz otworzył bagażnik. Walizka wylądowała w środku. Paulina szeptała coś do Gabrieli, ale ta ledwie ją słyszała. W głowie miała tylko jedno zdanie. Nie możesz czy nie chcesz? Usiadła na miejscu pasażera, spojrzała w stronę domu. Dominika stała przy oknie, trzymając ręką szybę, jakby próbowała zatrzymać czas. Gabriela nie odwróciła wzroku, dopóki samochód nie ruszył. Nie płakała. Jeszcze nie, ale w sercu już wiedziała, że zostawiła coś, czego nie mogła porzucić na zawsze. I właśnie wtedy, kilka kilometrów za miastem, Paulina zerknęła na nią i powiedziała: Musisz wiedzieć, Gabi. Jest coś, o czym ci nie powiedziałam. Gabriela odwróciła się do niej powoli. O co chodzi? Paulina westchnęła głęboko. Arkadiusz nie powiedział ci wszystkiego. Ani o sobie, ani o Dominice. Paulina przyszła wcześniej, niż się umawiały. Płaszcz zapięty aż po szyję, krok nerwowy, a uśmiech zbyt wyćwiczony, by był szczery. Gdy tylko weszła, spojrzała Gabrieli w oczy. Zbyt długo. Gotowa? Zapytała, zdejmując rękawiczki. Gabriela skinęła głową, ale nie była. Ciało podpowiadało ruch, ale serce zostawało w miejscu, którego nie potrafiła już jednoznacznie nazwać. Z góry zeszła Dominika. Schodziła powoli, ostrożnie, jakby każdy krok mógł zmienić coś, co i tak już się łamało. W rękach trzymała niewielki pakunek owinięty w papier z dziecięcym wzorem. Podeszła do Gabrieli i bez słowa podała jej prezent. Oczy miała szeroko otwarte, skupione. W tym spojrzeniu była mieszanka powagi i czegoś, co wyglądało jak nadzieja. Gabriela rozpakowała paczkę, a palce zaczęły jej drżeć, zanim jeszcze dotknęła zawartości. Album fotograficzny, ręcznie robiony, okładka ozdobiona naklejkami, z nierównymi rogami, zszyty z dziecięcą precyzją. W środku zdjęcia z ostatnich 11 miesięcy. Gabriela przerzucała strony w milczeniu. W jednej z nich ona i Dominika, całe w mące, śmiejące się nad talerzem niedosmażonych naleśników. W innej rysunek w ramce, wspólne chwile w ogrodzie, poplamiona sukienka, rozczochrane włosy. Nic idealnego, ale każde zdjęcie mówiło jedno, byli razem. Przyłożyła dłoń do ust. Ty to zrobiłaś? Zapytała półgłosem, nie wierząc, że dziewczynka mogła to zorganizować sama. Dominika kiwnęła głową, bez wahania, bez uśmiechu, tylko prawda. Arkadiusz stał kilka kroków dalej. Obserwował wszystko z dystansu, jakby walczył sam ze sobą, między impulsem a powściągliwością. Ale potem ruszył, podszedł, stanął tuż obok Gabrieli. Zostań, powiedział. Cicho. Gabriela nie odpowiedziała od razu.
Wpatrywała się w album, jakby szukała w nim podpowiedzi. Nie mogę. Możesz. Nie jestem już tym samym człowiekiem, którym byłem, gdy cię poznałem. Ona też nie jest już tą samą dziewczynką, a ty nas złożyłaś na nowo. To nie był wybuch emocji. Raczej coś ciężkiego, bolesnego, wypowiedzianego z głębi mężczyzny, który nauczył się milczenia, a teraz próbował mówić. Gabriela odwróciła się, chcąc uciec przed tymi słowami, ale każde z nich zostawało z nią. Jeśli teraz odejdziesz, powiedział jeszcze, wszystko wróci do ciszy. Gabriela zacisnęła powieki. A może właśnie nadszedł czas, żebyście nauczyli się słyszeć siebie bez mojego głosu, odpowiedziała. Arkadiusz zrobił krok bliżej. Wiesz, że ona nie mówiła przez rok, a wczoraj powiedziała twoje imię. To nie wystarczy, wyszeptała. Nie? A co więcej trzeba, żeby uwierzyć, że coś się zmieniło. Nie chodzi o nią. Chodzi o ciebie. O mnie. Paulina wciąż stała przy wejściu, z torbą w dłoni. Była świadkiem czegoś, czego nie rozumiała w pełni, ale czuła, że nie powinna się wtrącać. Gabi, powiedziała łagodnie. Czas ruszać. Gabriela przytaknęła mechanicznie. Dominika sięgnęła po album i przytuliła go z powrotem do piersi, ale po chwili z wahaniem podała go Arkadiuszowi. Zanieś jej, powiedziała tak cicho, że prawie nie było słychać. Gabriela spojrzała zaskoczona. Powiedziałaś to... Dziewczynka kiwnęła głową. Po raz drugi. Arkadiusz podał album Gabrieli. To nie koniec, powiedział. Może dla mnie właśnie na tym polega problem, że nic nie kończy się tak, jak powinno. Gabriela podeszła do drzwi. Paulina otworzyła je. Tadeusz już czekał z samochodem. Na schodach Dominika zatrzymała się, odwróciła. Gabcie, powiedziała znowu, głośniej niż wcześniej. Gabriela odwróciła się błyskawicznie, ale tym razem nie podeszła, tylko spojrzała i kiwnęła głową. Słyszę cię. I wtedy Paulina już przy samochodzie szarpnęła Gabrieli rękę i szepnęła zbyt ostro jak na przyjaciółkę. Nie powiedziałam ci wszystkiego. Gabriela cofnęła dłoń. Co masz na myśli? Paulina zamilkła na moment. Przez chwilę wyglądała, jakby miała uciec, zmienić temat, skłamać. Arkadiusz nie powiedział ci całej prawdy, ani o sobie, ani o Dominice. Gabriela spojrzała na nią. Zamarła. Mów. Paulina westchnęła. Najpierw musisz wiedzieć, że nie jestem tu tylko po to, żeby cię odebrać. Ktoś poprosił mnie, żebym cię zatrzymała. Kto? Matka Dominiki. Gabriela poczuła, jak grunt osuwa się spod nóg. Ona żyje?
Paulina nie odpowiedziała od razu. Żyję, ale nie tak, jak myślisz. Gabriela zeszła po schodach wolno, ale bez zatrzymania. Walizka była już spakowana. Ubrania ułożone, książki zabezpieczone, album z fotografiami schowany na samym wierzchu. Każdy krok przez korytarz brzmiał jak echo decyzji, której nie chciała wypowiedzieć na głos. Paulina czekała przy samochodzie, oparta o drzwi, w rękach trzymając torebkę i kluczyki. Nie patrzyła w stronę domu. Tadeusz kończył układać bagaże w bagażniku z powagą człowieka, który zna więcej sekretów niż mówi. Gabriela zatrzymała się na moment przy progu. Drzwi były otwarte, miała tylko przejść przez nie i wszystko by się zakończyło. Praca, opieka, uczucie, którego nie potrafiła nazwać, wszystko. I wtedy zobaczyła ją. Dominika stała kilka kroków dalej, bosa, w piżamie. W dłoniach ściskała małe pudełeczko grające. To był prezent od Gabrieli, drobiazg, który miał pomóc dziewczynce zasypiać, gdy Gabriela przestanie być obok. Ale teraz Dominika nie wyglądała, jakby zamierzała zasnąć. Gabriela podeszła, uklękła przed nią. Poradzisz sobie, skarbie, będzie dobrze, powiedziała, starając się, by głos brzmiał spokojnie. Dominika pokręciła głową gwałtownie, jej usta drgnęły. A potem mama. To słowo było ciche, prawie szept, ale wyraźne, czyste. Gabriela znieruchomiała. Jej serce na moment przestało bić. Z drugiej strony korytarza Arkadiusz wyszedł właśnie z gabinetu, słysząc dźwięk, który przeciął wszystko inne. Stanął jak wryty. Co ona powiedziała? Zapytał, nie mogąc uwierzyć w to, co usłyszał. Dominika zapłakana wtuliła się w Gabrieli i powtórzyła. Mama. Gabriela objęła ją, jakby chciała ochronić przed całym światem. Łzy napłynęły jej do oczu natychmiast, gorące, niepowstrzymane. Arkadiusz ukląkł obok nich. Ona mówi. Gabriela, i ona cię wybrała. Gabriela nie potrafiła się poruszyć. Trzymała dziewczynkę, jakby bała się, że to zniknie, że to tylko sen. To nie tylko słowo, powiedział Arkadiusz cicho. To decyzja. Jej serce już wybrało. Gabriela spojrzała na niego wciąż oszołomiona. Ja nie mogę tego zostawić, nie po tym. Arkadiusz chwycił jej dłoń, nie siłą, lecz spokojem. Kraków. Filia firmy już działa. Miałem ją uruchomić dawno temu. Wiesz, na co czekałem? Na powód. I teraz go masz? Mam. Was. Gabriela spojrzała mu głęboko w oczy. Szukała w nich wahania, może niepewności, ale widziała tylko jedną rzecz – gotowość. Paulina, stojąca przy samochodzie, obserwowała całą scenę. Nie z zazdrością, nie z dystansem. Jej twarz zmiękła.
Uśmiech pojawił się powoli, zrozumiały tylko dla tych, którzy potrafią odejść bez żalu. Dominika uniosła wzrok na Gabrielę, łzy jeszcze na policzkach. Gabriela pocałowała ją w czoło. Arkadiusz patrzył na obie w milczeniu. W jego spojrzeniu nie było już pytań, tylko pewność. Gabriela wyprostowała się. Wzięła głęboki oddech. Spojrzała na Paulinę, która już wiedziała. Pokiwała głową i bez słowa zamknęła bagażnik. Wracasz? Zapytała tylko. Gabriela odwróciła się do Arkadiusza, potem do Dominiki. Wracamy do domu, powiedziała. Dominika przytuliła ją z taką siłą, że aż zabrakło tchu. Arkadiusz wyprostował się i wziął głęboki oddech. Dom, powtórzył. Zaczniemy od nowa, ale razem. I w tym momencie coś się w nich domknęło. Jak drzwi, które były zbyt długo uchylone. Z dala telefon w kieszeni Arkadiusza zawibrował. Nie odebrał. Gabriela trzymała Dominikę za rękę. Paulina, stojąc obok samochodu, sięgnęła po telefon. Spojrzała na ekran i zmarszczyła brwi. Gabi, powiedziała nagle, podchodząc, musisz to zobaczyć. Gabriela zawahała się. Wzięła od niej telefon. Na ekranie zdjęcie. Kobieta. Twarz znajoma, ale nie z teraźniejszości. I jedna wiadomość. Wracam po córkę.